Przez dekady Vespa przyzwyczaiła nas do tego, że zmiany, które zachodzą w tych skuterach, są może na pierwszy rzut oka kosmetyczne, ale tak naprawdę udoskonalają ten wyśmienity pojazd, zachowując jednocześnie jego klasyczną formę. I nie inaczej jest w przypadku Vespy G T S trzysta, czyli liftowej wersji lubianego, bardzo sprawdzonego i przede wszystkim pięknego G T S-a trzysta. Oczywiście zacznijmy od tego, co jest w Vespie najważniejsze, czyli od stylu. Mamy tutaj, tak jak wspomniałem, nowy kolor. To jest kolor, który zastąpił ten pastelowy pomarańcz, który dobrze znacie z poprzednich lat. Poprzednia paleta kolorów, ona przechodzi, zamiast tego pomarańcza mamy niebieski. Wersja Super Sport, czyli z hybrydowym licznikiem, klasyczny prędkościomierz analogowy i oczywiście wyświetlacz elektroniczny. Z ważnych rzeczy, pomimo tego, że to jest klasyczny skuter, mamy tutaj nowoczesne rozwiązania. Ehm, oprócz wspomnianego przed chwilą przeze mnie elektronicznego wyświetlacza, w wersji SuperTech mamy pełny elektroniczny wyświetlacz, to jest ważne. E, mamy tutaj oczywiście światła L E D, e, mamy także system M I A, e, to jest system, który umożliwia nam połączenie na przykład naszego telefonu ze skuterem, puszczanie muzyki z panelu. To jest akcesorium, ale bardzo łatwo dostępne i myślę, że warto się nim zainteresować. Mamy oczywiście także bezkluczykowy dostęp, elektronicznie otwierany bagażnik, no i gniazdo U S B, bardzo tutaj e, przystępne pod ręką z przodu, także możemy korzystać na przykład z niego, ładując swój telefon. Jeżeli chodzi o takie zmiany w designie, e, które na pewno będą istotne dla wszystkich Vespisti, to przede wszystkim nowa kanapa z nową ergonomią. Zwróćcie uwagę, że oprócz wycięcia, które się trochę tutaj zmieniło, mamy inne poszycie. E, kanapa skórzana, tutaj gładka wokół. E, miejsce, w którym siedzimy, jest z takiego materiału, który no, w jakiś sposób utrudnia ślizganie się podczas hamowania czy podczas przyspieszania. E, druga rzecz, oczywiście nowe naklejki, e, natomiast z takich detali, które jednocześnie są bardzo ważne dla wszystkich tych, którzy zwracają właśnie uwagę na takie szczegóły, wreszcie są czarne tutaj osłony przycisków przy kierownicy, które no idealnie zgrywają się z resztą czarnych wykończeń. Dla przypomnienia, dla tych, którzy nie wiedzą, w poprzednich modelach one zawsze były srebrne. Tutaj zawsze trwała taka batalia, jak to zrobić, żeby one pasowały. Nie trzeba, już są czarne. E, oprócz tego oczywiście delikatnie usprawniony silnik. E, no, weszły normy Euro pięć plus. To wiadomo, jesteśmy troszeczkę na nie uczuleni, ale w tym wypadku one wyszły na plus, ponieważ mamy tutaj dwadzieścia pięć zamiast dwadzieścia cztery konie, troszeczkę zmienioną charakterystykę silnika. Ten skuter i tak jest bardzo mocny, i tak jest bardzo żwawy. Myślę, że w tym wypadku jeszcze trochę to odczujemy. Stalowa rama, ale to jest klasyk w Vespie. Mamy tutaj kontrolę trakcji E S R, mamy tutaj też A B S i tutaj uwaga, na obu kołach i z przodu, i z tyłu. Standardowo oczywiście stalowa, stalowa, stalowa karoseria, stalowe, stalowe wykończenia, także Vespa trzyma jakość. Przepiękny skuter. Myślę, że no każdemu, kto kocha klasyczne Vespy, a trudno się w nich nie zakochać, przypadnie do gustu. Bardzo ciekawy kolor. Nie wiem, jak on wychodzi, to będziemy widzieć dopiero podczas montażu na filmie, natomiast na żywo naprawdę robi wrażenie. To jest taki nasycony błękit w kolorze nieba. Myślę, że w słonecznych dniach będzie się naprawdę fajnie spisywał. Jeżeli chcecie dowiedzieć się coś więcej o Vespie G T S trzysta dziesięć, to koniecznie przyjdźcie do Moto Mio na Zakopiańskiej sto siedemdziesiąt jeden A w Krakowie. Tutaj mamy takie Vespy na miejscu, można się do nich dosiąść, można je obejrzeć, można zobaczyć, jak ten kolor na żywo się prezentuje i na pewno też będzie można się w sezonie na nich przejechać, ponieważ co roku mamy testówki. A jeżeli chcecie dowiedzieć się o nich już coś więcej tu i teraz, to koniecznie zadajcie pytania w komentarzach. Na te pytania oczywiście Wam odpowiemy. Obserwujcie nasz kanał, będzie więcej Vesp i nie tylko Vesp w tym roku. Dajcie kciuki w górę i widzimy się w kolejnych filmach. No i oczywiście w Moto Mio na Zakopiańskiej sto siedemdziesiąt jeden A w Krakowie.